Cześć, tu Kama, witajcie ponownie na moim kanale i witajcie w ostatnim odcinku Kamas. Tak jak obiecałam, w tym odcinku, dziś dwudziestego piątego grudnia, czyli w pierwszy dzień świąt, zobaczycie unboxing wszystkich paczuszek z kalendarza adwentowego od Sklepiku z Pokątnej. Ten kalendarz otwierałam codziennie na moim Instagramie, ale wielu z Was wyraziło chęć, żeby zobaczyć taki zbiorczy filmik. Dlatego to będzie taka zbitka krótkich filmików z unboxingu. Nie zawsze się odzywam. W sumie odzywam się tylko kilka razy, bo często otwierałam ten kalendarz przed pracą w pośpiechu. Ale mam nadzieję, że i tak będzie to dla Was ciekawe. Ale na sam koniec zrobimy sobie takie podsumowanie i opowiem, co mi się najbardziej podobało i co w ogóle myślę o tej paczce. A my zobaczymy się na końcu tego montażu, gdy otworzę paczkę numer dwadzieścia cztery. Dzień dobry, dzień czwarty kalendarza adwentowego. Czas otworzyć. Otwieramy numer cztery. To najprawdopodobniej jakaś papierowa replika. Nie. O! Patrzcie. To karta z Ronem. Zawieszką.
Ornament na choinkę.
Okej. Jestem w trakcie nagrywania innego filmiku, który już wy widzieliście, ale czas na dzień trzynasty, więc zapraszam. Uhuhu. W takiej pozycji jeszcze mnie nie widzieliście, co? Otwieramy numer trzynaście. Paczka w paczce, taka potterowska matrioszka. O wow. W pierwszej mamy kartkę pocztową z balem bożonarodzeniowym, bardzo podobną do tej, bardzo podobną do tej, którą mieliśmy w ostatniej paczce z Pokątnej, tylko ta jest holograficzna, ta jest taka zwyczajna. Następna koperta. Tutaj mamy, to jest też kartka, tym razem z kolendą Hog- z Hogwartu. Też już mam taką kartkę, w którymś z boksów była taka kartka, tylko też holograficzna, ta jest taka zwyczajna. I trzecia koperta.
To jest kartka z kominkiem i z krzywołapem, która mówi Merry Christmas. Więc mamy takie trzy karteczki, które można gdzieś komuś wysłać na święta. Czas na otwarcie paczki numer siedemnaście. Kolejna zawieszka. Chyba na choinkę.
Niesamowite, jak szybko minął grudzień, jak szybko doszliśmy do ostatniego dnia paczki adwentowej. Z wiekiem zauważam, że coraz szybciej te unboxingi mi wychodzą. Pamiętam, jak za dzieciaka każdy dzień to było takie wyczekiwanie, aż otworzymy kalendarz i zjemy sobie czekoladkę. Teraz mam wrażenie, że dopiero co otwierałam paczkę numer jeden. No ale też słyszałam, gdzieś czytałam, naukowcy udowodnili, że po prostu z wiekiem coraz mniej nasz mózg zapamiętuje i ja już jestem chyba w tym wieku, w którym dzień mija w ten sposób. Ale żeby już nie przedłużać, bo jest Wigilia i zaraz siadamy do kolacji wigilijnej, zobaczmy, co jest w paczce numer dwadzieścia cztery, którą tak naprawdę chyba większość z Was widziała, bo to jest jedyna paczka, która nie jest owinięta w nieprześwitujący pakunek. Więc wyciągnijmy sobie. W paczce numer dwadzieścia cztery jest poduszka, mięciutka poduszeczka z barwami Gryffindoru. Jak większość produktów w tej paczce była raczej w barwach Gryffindoru albo Hogwartu. Nie dziwię się, to najbardziej neutralny jednak dom. I to jest poduszka z napisem Harry Potter. To jest poduszka z barwami Quidditcha Gryffindoru, więc mamy Harry Potter zero siedem. Jest niesamowicie miękka i bardzo fajnie, że to nie jest sama poszewka, tylko cała poduszka. Więc jeżeli chodzi o samą paczkę z Pokątnej, to ja w ogóle uważam, jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy, ja uważam, że trzydzieści procent to jest to, co znajduje się w środku, a siedemdziesiąt procent to jest to um, wyczekiwanie i otwieranie każdej paczki z osobna, takie mini, mini niespodzianki. I jeżeli chodzi o to, sklepik spisał się znakomicie. Każda paczuszka była świetnie zapakowana i to był taki malutki prezent każdego dnia, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Kalendarz bym podzieliła na kilka takich kategorii. Mieliśmy kategorię produktów licencjonowanych, świeczki, napoje i takie dodatki, tak bym to nazwała. I jeżeli chodzi o świeczki, to mieliśmy cztery świeczki, każda z innego domu z Hogwartu. Jeżeli chodzi o zapachy, to nie mamy wyjątkowo napisanych ich tutaj na opakowaniu, tylko mamy mm, Walory każdego z domów. Jeżeli chodzi o mój ulubiony zapach, to musi to być albo Slytherin, albo Ravenclaw, bo są takie najbardziej przyjemne dla mnie. Gryffindor najbardziej pachnie świętami, a najsłodszy jest Hufflepuff. W sumie by się zgadzało, prawda? Później mieliśmy napoje. Nie mam tutaj wszystkich napojów ze sobą, ale mieliśmy też związane z każdym domem herbatki. I tutaj chyba mój wybór numer jeden to będzie herbatka z Ravenclaw, bo wydaje mi się, że to jest moja ulubiona herbata ever, czyli Lady Grey. Być może się mylę, ale pachnie i wygląda jak Lady Grey, a to jest właśnie moja ulubiona herbata, więc bardzo się cieszę, chociaż troszkę za mało na mój gust. Mieliśmy też dużą herbatę i mieliśmy czekoladę na gorąco, więc coś bardzo w stylu sklepiku z Pokątnej. Ja w ogóle uważam, że sklepik z Pokątnej w przyszłym roku powinien przygotować kalendarz adwentowy z napojami, nawet z takimi malutkimi na każdy dzień, czyli na przykład taką jedną porcją herbaty na każdy dzień. To byłoby naprawdę bardzo fajne. Jeżeli sklepik to ogląda, możecie podchwycić ten pomysł. Kalendarz adwentowy z herbatami to byłby sztos. I mieliśmy też produkty licencjonowane. Najbardziej chyba przypadła mi do gustu czapka, w której chodzę co chwilę i nawet jej nie mam teraz w pokoju, żeby Wam pokazać, ale widzieliście ją w unboxingu. Mega podoba mi się ta poduszka. Jak oceniam ogólnie paczkę adwentową, tak jak powiedziałam, to jest cały experience, całe doświadczenie otwierania tych produktów i jestem przekonana, że inaczej bym go odebrała, gdybym otworzyła naraz, a inaczej otwierając wszystko po kolei. Więc ciężko mi w ogóle to porównać do czegokolwiek, bo to była pierwsza moja paczka o, taka adwentowa od sklepiku z Pokątnej, ale to było bardzo fajne doświadczenie i bardzo fajnie się otwierało. Cieszę się, że w tym roku paczki adwentowe wróciły. W zeszłym roku mieliśmy taki e, specjalny świąteczny box, który był na wypasie, to muszę przyznać, że w tamtym roku zbierałam podłogę, zbierałam szczękę z podłogi, bo rzeczywiście e, paczka była niesamowita, ale tutaj mieliśmy już do czynienia z dwudziestoma czterema produktami, każdy indywidualny, każdy wyjątkowy i bardzo się cieszę, że, że właśnie ta paczka wróciła i że mogliśmy sobie ją razem otwierać. Mam nadzieję, że ten unboxing Wam się podobał i że zawartość tego boksa Wam się podobała. Ja na pewno ze wszystkiego będę w stu procentach korzystać. Na koniec pokażę Wam moją choinkę, na której znajdują się niektóre ozdoby właśnie z tej paczki adwentowej. A jeżeli jesteście zainteresowani produktami z sklepiku z Pokątnej, to możecie kupować na przykład paczkę z Pokątnej, taki ten, ten comiesięczny box z moim kodem Veritaserum. Na specjalne boksy kod nie działa, ale na wiele innych rzeczy tak, więc zachęcam Was do korzystania z produktów z Pokątnej, bo jak widzicie, sklepik z Pokątnej dba o najmniejsze szczegóły i naprawdę zna się na rzeczy i naprawdę rozumie Harry'ego Pottera, więc jeżeli jesteście fanami Harry'ego Pottera, to koniecznie zróbcie sobie taki prezent może noworoczny i kupcie sobie paczkę, niekoniecznie styczniową, grudniową, bo chyba ich już nie ma.
Ale każdą następną możecie sobie oczywiście zamówić. Ja, ponieważ dzisiaj jest dwudziestego piątego grudnia, pierwszy dzień świąt, jeszcze raz chciałam Wam złożyć najlepsze życzenia, żebyście dzisiejszy dzień i jutrzejszy spędzili jak tylko chcecie, pewnie na jedzeniu i odpoczynku i to byłoby najfajniejsze. Jeżeli nie celebrujecie świąt, to po prostu, żeby to był fajny okres takiego końca roku, przyjemny w zdrowiu i w spokoju przede wszystkim, bo jak wiemy, to jest chyba w tym momencie dla nas najważniejsze. Pamiętajcie, że jeżeli podobają Wam się moje filmiki, jeżeli chcecie jakieś konkretne filmiki, dajcie mi znać w komentarzach, a jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście tego kanału, to koniecznie to zróbcie, dajcie łapkę w górę. A ja jeszcze raz życzę Wam wesołych świąt i do zobaczenia jeszcze przed końcem roku. Dzięki, pa pa!